Cześć moi drodzy, tu Droga Duszy. Zrobimy dzisiaj czytanie na pełnię i zobaczymy po prostu, co się w energiach dzieje. Słuchajcie, miałam od rana same przeboje, <laughs> więc mam nadzieję, że, że wszystko dobrze pójdzie. Poprzednie, poprzedni filmik cały poprzerywany, więc coś ta pełnia naprawdę takiego wyciąga. Um, no naprawdę drzwi mi się zatrzasnęły, słuchajcie, i nie mogłam dostać się z powrotem do domu. Um, I co? A przy okazji to było wcześnie rano, yy, byłam, <laughs> że tak powiem, w laczkach i w ogóle cuda, cuda na kiju. Więc yy, może u Was też jakieś dziwne rzeczy się działy. Yy, dlatego bardzo, bardzo, bardzo chcę zobaczyć, co w energiach się zadziewa. Czytanie oczywiście jest ogólne. Bierzcie tak, jak z Wami rezonuje, patrzcie na to szeroko, z dystansem, z różnych perspektyw, nie napinać się, nie programować na jakiś jeden cel, po prostu niech to płynie. Role sobie zamieniajcie i czas oczywiście w tarocie jest płynny. Ok, jedziemy na początku z kartą wyroczni i jest to kruk. I kruk mówi o tym, o współtworzeniu, współkreowaniu ze światem, z duchem, żeby patrzeć z perspektywy właśnie osoby współtworzącej, współkreującej i nie spieszyć się tu. Jeżeli jesteśmy czegoś, albo jeżeli nie jesteśmy czegoś pewni, to po prostu przyjrzeć się temu baczniej, poprzyglądać się, um, użyć inteligencji, przeanalizować, użyć sprytu też czasami, ale pracować, tak? Iść dalej, patrzeć z szerszej perspektywy, zaglądać, rozglądać się, kombinować i nie w złym tego słowa znaczeniu, tylko nie poddawać się, wszystko ze spokojem, ponieważ w podstawie mamy kartę żółwia, która mówi spokojni, powolni, tak? Stabilni wygrywają wyścig, także ze spokojem, bez, bez nerwówki, do jakiegoś celu zmierzamy, ale tu nie, mo- nie może to być wyścig szczurów, tylko taka spokojna, stabilna, przemyślana droga. Zrobię sobie tutaj miejsce, bo oczywiście będziemy, czytanie nie będzie specjalnie długie, ale zajrzymy oczywiście w tarota, tak? Przetasuję jeszcze raz. Słuchajcie, update pogodowy, no przymroziło dzisiaj, dlatego rano to miałam naprawdę w takiej kurteczce po prostu tylko wyszłam syna wyprowadzić do furtki.
I tak. No i tak mi się drzwi nieszczęśliwie zatrzasnęły, że nie mogłam wejść z powrotem do domu. Ale całe szczęście, że, że mogłam odpalić samochód i <laughs> w laczkach pojechać do pracy. Słuchajcie, jaja. Po prostu, no ale trochę śmiechu musi być. Byłam, co prawda od rana wcale nie było mi do śmiechu, byłam wściekła. Ale później mi przeszło. Więc musiałam Wam też to opowiedzieć. A tak jak mówię już poprzednio też miałam jakieś problemy z nagrywaniem, więc coś jest w energii, coś się dzieje, coś tam, jakieś siły może nieczyste działają. Dobra, koniec żartów, koniec jaj, jedziemy z tarotem. Co było, co jest, co będzie. Co tak pełnia nam chce pokazać? Co było, co jest, co będzie. No był ten pustelnik, było to przyglądanie, zaglądanie. Może teraz będzie korzystanie właśnie z tej energii, doświadczenia, wiedzy. No ja na pewno, <laughs> żeby telefon chociaż mieć przy sobie, <laughs> będę pamiętała. Um, zobaczymy, co jest. As mieczy, prawda, jasność, że rozwiązywanie spraw, konfliktów, że zawsze znajdzie się jakiś sposób, tylko trzeba ze spokojem. Dlatego tu jest to. Przeanalizuj, popatrz, nie poddawaj się, zawsze jest jakaś możliwość, ze spokojem, tak? Nie bez jakichś takich nadmiernych ruchów, chociaż ptaki są bardzo ruchliwe, ale tu jest właśnie powiedziane w, przy tym żółwiu, ze spokojem, stabilnie, popatrz, przeanalizuj. Kruki to bardzo mądre e, ptaki, e, także <clears throat> masz tą mądrość w sobie. Tyle tylko, że daj sobie czasu, bo nie każdy jest taki szybki w analizowaniu, w dedukowaniu, w łączeniu faktów. Czasami potrzebujemy więcej, więcej czasu, czasami więcej czasu. No ale wiecie, o co chodzi. Potrzebujemy po prostu więcej posiedzieć, pomyśleć, podumać i dojdziemy do tych samych wniosków, tylko każdy z nas jest inny. Dobrze, co będzie? Co będzie? No będzie równowaga, no ale Hmm, to będzie taka równowaga początkowa, że tak powiem. E, taka praca nad tym początkiem, bo coś być może się okaże. I teraz jest ten czas rozwiązywania, wyciągania wniosków, e, brania nauki z przeszłości, tak, skupiania się na pewnych pracy, szczegółach, działaniu, na wzroście, na budowaniu też swojej stabilności finansowej, ale to będzie, to będzie, tak jak Żółw mówił, nie będzie to szybkie. Jeżeli chcecie tu szybko wzrosnąć finansowo, <clears throat> to będzie początkowo stabilnie, ale będzie trzeba o tą stabilność dbać, tak? I żeby to dalej rozwijać. Tu pojawia się, pojawiają się nowe możliwości, być może nowi ludzie, nowe pomysły, które będą stanowiły zadowolenie emocjonalne. Tu, tu jest nowa droga, dotykam czegoś nowego, ale dzięki mojej wytrwałości pracy, wkładowi tworzę moją stabilność i to jest tak krok po kroku, ze spokojem, ze skupieniem. Dużo nauczyłem, czy nauczyłam się, być może był taki okres spokoju, nie nerwówki, że wszystko można załatwić, ale bez strachu, krzyku, wściekłości. No widzicie, to co ja dzisiaj miałam, to są właśnie te wyciąganie <clears throat> dobrych sądów, tak? Tak? Bo jak to chyba Schopenhauer powiedział, wnioski to każdy potrafi wyciągnąć, kwestia tylko czy dobre, tak? Czy dobre sądy, czy dobrze coś zinterpretujemy. A każdy człowiek w jakiś sposób potrafi logicznie myśleć, bo od tego mamy mózg. Tylko żeby nasze sądy były prawidłowe. No. Więc tu jest taka nauka. Był ten czas, kiedy mogliśmy się skupić na sobie, na analizowaniu siebie, na zaglądaniu do wnętrza, szukaniu tych triggerów, tych rzeczy, które nas pobudzają, że coś nie idzie właśnie po naszej myśli, tak? <clears throat> A te kwestie są czasami po to, podaję cały czas ten mój przykład, żeby spowodować myślenie w nas, tak? Żeby, yy, że to jest tylko jedna taka mała, drobna rzecz, w sumie ona nie była drobna, ale, yy, no ale można sobie z tym poradzić, tak? Że to nie jest rzecz nie do przeskoczenia, że tu można, yy, nie wiem, nawiązać kontakt z ludźmi, yy, ktoś może nam pomóc, yy, przez to mogą się jakieś nowe przyjaźnie, nowe kontakty, to tylko tak na marginesie. Pewne przeszkody są po to, żeby nam w jakiś sposób pomóc, żeby nam coś uświadomić. No i tu przychodzi ta jasność, ta świadomość, bo mamy asa mieczy. E, oczywiście sobie jeszcze dopytamy, dlaczego by nie. I przychodzi, jest to teraz, to nauka rozwiązywania problemów, ale nie walką, tylko właśnie logiką, logiką, używaniem mózgu, po to go mamy, tak? Używaniem rozumu, konstruktywnych myśli i właśnie tych jasnych sądów, wyciąganie wniosków, jeżeli się w czymś pomylimy, to korygowanie tego <clears throat> i właśnie dobrych sądów. I Co jeszcze chcę powiedzieć? Nie osądzania, każdy ocenia, oczywiście to jest normalne i chociażby ktoś się zarzekał, że nie osądza, każdy osądza. Osądza. Ocenia. Ale starać się wyciągać właściwe sądy na jakiś temat. Jeżeli nie jestem pewien, pewna, to nie rozgłaszam jakichś teorii <clears throat> wyssanych z palca. Czasami lepiej nie powiedzieć nic, niż powiedzieć trochę za dużo, tak? <clears throat> Więc tu jest takie, <clears throat> przepraszam, <clears throat> nie kłapanie dziobem, tylko bardziej analizowanie, przemyślanie. Uczymy się rozwiązywać tych wszystkich problemów za pomocą intelektu. Po to go mamy, tak jak kruki. Tak jak mówię, bardzo, bardzo inteligentne stworzenia. Yy, Po to mamy rozum, żeby go używać i ze spokojem. Nie trzeba tego robić na chybcika, bo tak jak powiedziałam, każdy jest z nas inny i w pośpiechu popełniamy wiele błędów. Jeden umie to zrobić szybciej, czy przeanalizować, połączyć fakty i tak dalej, i tak dalej. Drugi potrzebuje troszeczkę więcej czasu, ale obie osoby mogą dojść do takich samych wniosków, do takich samych sądów, do podobnych rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. Więc dajmy sobie czas, luz, spokój <clears throat> i starajmy się jak najmniej tak z biegu oceniać, tak? Bo często to jest właśnie też wydawanie od razu wyroków tak z marszu, z biegu, nie mając wglądu w sprawę, w sytuację, w życie, czy to czyjejś osoby, czy no w ogóle w nasze jakieś sprawy, które nas dotyczą. No i potrafimy często sami siebie już zastopować, sami siebie dobić, bo wyciągniemy w złe sądy, tak? Złe wnioski, co daje w rezultacie no, takie, a nie inne konsekwencje. No i tu jest budowanie takiej właśnie stabilności, ale to będzie szło krok po kroku. Czy to będzie dotyczyło stabilności materialnej? No, będzie tu trzeba trochę się nagimnastykować, ale to nie, nie to, że jeżeli chodzi o pieniądze oczywiście, że wieszczy to biedę, <clears throat> aczkolwiek no, że to nie jest tak, że hop i z nieba nam leci, tak? Z pewnymi kwestiami, bo to może różnych rzeczy dotyczyć, nasza wytrwałość będzie ważna. Patrzcie, pokazało się znów as mieczy, tak? Logika, umysł, dobre rozplanowanie. Wiele rzeczy będzie zależało tylko i wyłącznie od nas, bo my bierzemy odpowiedzialność za to, co się, co się dzieje wokół nas, z nami. Większość odpowiedzialności mamy my sami. Także taka sprawa. Jeszcze zobaczymy sobie tego pustelnika. Po kolei dopytamy sobie każdą z kart.
No to było zaglądanie, widzicie, w siebie, jakieś tajemnic, jakieś yy, analizowanie yy, przeszłości, siebie, naszych rzeczy, które nas pobudzają, takich właśnie triggerów. Yy, herbatę mam oczywiście. Tego, co na nas wpływa w jakiś sposób negatywnie. Coś, co daje, chce nam dać do zrozumienia, że coś było na przykład wcześniej już, coś, co było w nas nieuleczone i to domaga się ujawnienia. Ja cały czas wracam do tej nerwowości, bo akurat ja miałam ten przypadek rano, ale to może być każdy, każdy inny, każda inna sytuacja. <clears throat> Nie wiem, z dzieckiem problem, tak? Z mężem, z partnerem, z psem, z kotem, z czymkolwiek, coś, co nas w jakiś sposób denerwuje. To mogą być różne rzeczy i nie tylko o, o nerwy, to może chodzić o jakiś strach, wstyd, lęk, wiele małych rzeczy, z którymi naprawdę można sobie poradzić, ale my czasami to bardzo wyolbrzymiamy. Tak? I to, jeżeli to już rozwiążemy, czy to jest w przeszłości akurat rozwiązaliśmy, to doprowadza nas do, do szczęścia, do zadowolenia. Dobra, as mieczy. As mieczy. Tak, rozwiązanie, być może czasami nie widzimy, no bo często tak jest. Właśnie, aż do bólu głowy nas doprowadza. Nie widzimy możliwości rozwiązania danej sytuacji. Jest mgła, jest wiele koncepcji, wiele możliwości, e, wiele rzeczy, co mamy w tej sytuacji wybrać, ale teraz, teraz jest ten czas, kiedy uczymy się właśnie tego spokoju, tego wewnętrznego spokoju, dobrego oglądu sprawy, e, analizy, łączenia faktów, wyjaśniania spraw i nie tak, żeby kosztem wszystko, mimo wszystko wygrać, zwyciężyć. Poczekajcie sekundę. Dobra, już jestem. I dwójka monet. Zobaczymy. Dwójka monet. Pomimo, że to będą tylko dwie monety, bo być może w coś nowego, jakiś nowy pomysł, nowy start, nowa kwestia, nowy sposób myślenia i pomimo, że to będzie się, ale to będzie tak ugruntowane, to może być naprawdę rzecz taka fizyczna, która będzie się w jakiś sposób rozwijać, albo ta myśl, która przyjdzie, ten sposób działania, sposób myślenia, da Wam silne podstawy.
Te dwie monety, które będą się rozwijać, które da wam w jakiś sposób, nam wszystkim to zadowolenie, szczęście, zadowolenie emocjonalne, że w jakiś, być może, że można pewne kwestie rozwiązać, ale tak stabilnie, ze spokojem, nie na szybko, nie nerwowo, że mamy może jakąś większą jasność, jasność myśli, że coś, coś się pokazuje namacalnego, materialnego, coś, być może coś, co nie jest jakoś wielce bogate, ale co daje nam ogromne zadowolenie, szczęście, pełnię. Być może to dlatego, że doszliśmy do tego sami, sami to rozwinęliśmy <clears throat> i daje to też naszemu otoczeniu zadowolenie, że w jakiś sposób wpływa na to, tak? Że też sobie w jakiś sposób radzimy, czy to w jakiejś nowej dziedzinie, czy w jakimś nowym projekcie, wykorzystując swoje własne możliwości, czy też swoje własne kontakty, umiejętności, talenty, ale skupione, wychodzi to z głowy, z głowy. Tu jest dużo przemyślane, tu jest duża nauka, tu jest wyciągnięcie nauki, wniosków, dobrych sądów i wykorzystanie tego fizycznie, na polu fizycznym, tak? Zadziałanie. Być może właśnie tu chodzi o, o pracę, o wzrost, o tworzenie czegoś kre-, kreatywnego, coś, coś twórczego przy wsparciu oczywiście rodziny, domu, przyjaciół, znajomych, życzliwych nam osób, ludzi. Wybieramy być może jakąś nową, nową drogę, nową drogę pracy, działania, myślenia. Coś, co będzie bardzo budujące, ale w jakiś nowy, nowy sposób, który będzie miał dużo wspólnego z logiką, z przemyśleniem, z analizowaniem, nie nadmiernym oczywiście, ale właśnie chodzi mi o to, że to wyciąganie wniosków i prawidłowe osądzanie spraw. Dużo, dużo w tej kwestii. Jest tu mag, lider, przewodzenie czemuś, może być też odkrywanie jakichś nowych kwestii, tworzenie, kreowanie z tego właśnie, co się posiadało i być może do tej pory nie dostrzegaliśmy, że mamy takie możliwości, talenty albo sprzyjające nam sytuacje, a teraz będziemy być może dostrzegać. Jest tutaj też kombinowanie i kuszenie, więc pewne y, mogą rzeczy y, upaść, tak? Y, I może być właśnie taka sytuacja, że wyciągamy tą naukę, y, wyciągamy z przeszłości y, te konkretne wnioski i coś upada, coś upada I wypływamy na, dzięki temu właśnie, że mamy tą logikę, tą jasność, pewne problemy się rozwiązują, pewne ciężkie sytuacje i to może spaść właśnie jak ta wieża, grom z jasnego nieba, ale to jest dla nas, to wszystko jest dla nas. Jeżeli był jakiś diabeł, jakieś mentalne u, um, uzależnienia, jakieś właśnie kody, rzeczy z przeszłości, to się bardzo pokazuje, jakieś programy, to wygrywamy z tym w jakiś sposób, może nie z wszystkim, ale z jakąś dużą częścią e, zrywamy, odcinamy to i wchodzimy w coś nowego. Mówimy nie, nie będziemy e, jakieś uzależnienia, ale też pomiędzy osobami, jakieś kontakty, e, czy też finansowe, e, to czasami w niektórych przypadkach będzie powiedziane nie, wolę mieć mniej i zacząć stawiać na siebie, niż żyć cały czas w takim uzależnieniu z kimś, u kogoś w kieszeni, tak? Liczyć na to, że ktoś mi coś da. Nie, teraz stawiam na siebie i mimo, że to będzie być może niewiele, może będzie mniej niż było, ale da nam to satysfakcję, że to my sami zadziałaliśmy i to, to jest nasze i to się sprawdza i to działa. Może nie od razu w pierwszym, nie wiem, minucie, godzinie, miesiącu, ale to będzie w ten sposób szło. Bardzo fajne przesłanie. I co? I zobaczymy sobie może jeszcze z tych mistrzów duchowych. Wyciągniemy sobie. I to by było na tyle, bo się nagle zaczęło tak ściemniać. Wytrwałość, właśnie. To, to chyba na początku mówiłam o wytrwałości, a jak nie, to tak. To po, o tym pomyślałam, a <laughs> nie powiedziałam, ale wydaje mi się, że tak. Wykorzystaj swoją magię i jest tutaj ta siła, ta moc, ta energia przewodzenia czemuś. Jakaś taka moc duchowa, bo diabeł też jest mocą duchową, byleby nie w połączeniu z magiem, to on może być niezłym kombinatorem, więc jeżeli macie taką sytuację uzależnienia i kogoś, kto trzyma was, to tu jest zrywanie właśnie z tym. Dostrzeżenie być może właśnie takich rzeczy, takich kwestii uzależnień, że ktoś was więzi w czymś, tak? Idź za głosem serca i tu jest, tu jest jak najbardziej ta, to szczęście, to zadowolenie. Coś, co zrobicie sami, jakiś problem, który rozwiążecie, albo spojrzycie chociażby na niego. Słuchaj, może ktoś wam właśnie coś podpowie. Tu będzie satysfakcja, zadowolenie, mimo że to jest może drobna rzecz, ale będzie cieszyć niesamowicie. Słuchajcie, dziękuję wam, że zostaliście ze mną.
To na tyle, co mam dla Was na tę pełnię. Trochę krótko, no ale tak mam jeszcze dużo rzeczy do, do zrobienia, więc <laughs> w związku z tym moim <laughs> porannym wyczynem, więc tyle. Jeżeli chcecie mnie wspierać, możecie wejść w link w opisie filmu i tam jest link do Buy Coffee tu, <laughs> nie mogę zebrać myśli, link do, i postawić mi kawkę. A jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, to oczywiście możecie do mnie pisać. Również w opisie filmu jest mail do mnie, duszydroga małpa gmail kropka com. I co? I możecie pisać. Na dzisiaj Wam dziękuję serdecznie. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze, za to, że jesteście i nasze grono cały czas się powiększa, za to, że jest tyle ludzi, którzy chcą się po prostu rozwijać i którzy, którym jest to potrzebne, jakaś taka wskazówka na dalszą drogę. Dobra, buziaki, papa!